Ekran siedem cali.
Nawet działa, tylko się trochę trzeba, niestety trochę trzeba poczekać, zanim się włączy T V N dwadzieścia cztery H D.
Za pięćset.
Niestety tu nie widać tej H D rozdzielczości. Przez S K D i przez ten telewizor, T V N C N B C,
Unii Europejskiej jeden z najniższych warunkach.
T V Puls dwa, T V P Rozrywka,
Oglądaj to co.
T V N Meteo,
Nie ma takich możliwości.
T T V, T T V, T T V, przepraszam, T V N Style,
Trzy największe kłamstwa.
T V N Turbo,
Wysępiliśmy wywrotkę przeróżnych dat.
T V P Kultura, T V P Polonia, T V R H D, T V Trwam, Animal Planet, Discovery, Geografia, Historia, Eurosport, Eurosport dwa, T V P Sport, Orange Sport, Polsat Sport News, Family Sport H D, T L C, T V P Seriale,
Arkadiusz jakby amoku dostał. Mówi, że przez
A X N H D
Słyszałeś? Idziesz? To nasza ofiara.
i Polo S K Stars T V.
Co? Ofiara porwania.
Białystok, Bydgoszcz, mamy wszystkie kanały regionalne, z Krakowa, z Lublina możemy oglądać, z Rzeszowa wszystkie i już się powtarzają, czyli ma dwieście, podobnie jest dwieście sześćdziesiąt pięć kanałów, ale jest dziwnie ustawione, ponieważ w pewnym momencie jest sto dwadzieścia pięć i już jest dwieście dwadzieścia pięć, to nie wiem, od czego to zależy.
Albert Machado, główny pracownik I M F. Maczał palce w sprawie Nie żałuje na ochronę. Strażnicy mają tatuaże jednostki specjalnej. Załatwmy jednego ci.
Mam oczywiście e, lepek w takiej formie przewijanej, że możemy sobie w ten sposób przewijać, to jest.
Zobaczymy, ile są warci. Machado właśnie przyjechał. Będzie. Brennan chce poznać plan. Pamiętaj, ma być zadowolony.
Programy głośniej, ciszej.
Cały teren otoczony jest dwumetrowym murem z betonu i kutej stali, do tego siedmiu strażników. Eksplozja przed bramą pozwoli nam odwrócić ich uwagę i zakraść się od tyłu.
YouTube też działa.
Informacje, treść, propozycje. Proszę bardzo. Odtwarzanie samego materiału. Niestety jest płatna i na przykład jedynka.
Ile czasu chcecie obserwować?
Przełączmy na jedynkę.
Psy. Ale z ciebie Roman.
Czy jednak działa trochę, wiem, że pasy latają, ale nic nie poradzę, bo taki telewizor jest. I mm, na przykład muszę dodać, że właśnie bez internetu się nie da oglądać telewizji, także albo yy, bez dostępu do właśnie internetu brak jest całkowitej telewizji. Ustawienia. Ustawienia wyświetlania, format wyświetlania. Letterbox. Sam się nawet ustawił. Mamy. Jaki to jest telewizor, się już sam ustawiło. PIN, kontrola rodzicielska, strojenie programów. Je, przez jakie wejście jest podłączone. Opóźnienie włączania i włączania i właśnie Wi-Fi. Przez Wi-Fi mam widać, czy nie widać. pięćdziesiąt dwa procent, czyli nie jest za pięknie, ale to po prostu w tym miejscu tyle tak internet działa. No, w ten sposób chciałem właśnie zakończyć ten odcinek. Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam.